Witajcie przyjaciele, Tomek z tej strony. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Ci, dać kilka kluczy, jak wyjść z depresji. Powiem Wam, przyjaciele, że będę tutaj mówił z perspektywy osoby, która sama miała depresję. Miałem różnego rodzaju zaburzenia psychiczne, lęki, fobie, różnego rodzaju było to powiązane z wielkim potępieniem, oskarżaniem samego siebie. Więc będę tutaj mówił z perspektywy osoby, która miała to i która dzisiaj pomaga innym.
Witam wszystkich, nazywam się Paweł Gliński.
Sandra.
Sandra Dorożała.
Tak, cześć. No.
Witam, nazywam się Dorota Łukowicz.
Nazywam się Rafał Łukowicz, dla tych, którzy mnie nie znają.
Dzisiaj wyprowadzam wielu ludzi, pomagam im wyjść z depresji całkowicie. Ja wiem, że wielu z Was może się wydawać to niemożliwe, ponieważ wedle nauki dzisiejszych czasów, żeby całkowicie wyjść z depresji, jest to praktycznie niemożliwe. Ponieważ traumy życiowe, różnego rodzaju załamania życiowe doprowadzają człowieka często do właśnie stanów depresyjnych. I jednakże w Bogu wszystko jest możliwe.
Przed spotkaniem Tomka byłem na najsilniejszych lekach, na dawkach, które na mnie już na maksa działały i czekały mnie po prostu elektrowstrząsy.
Mogę powiedzieć, że to była fobia społeczna, tak? I powiem, jak to się przejawiało. No to już się budziłam rano, wiedziałam, że muszę jakąś sprawę załatwić, że mam iść na autobus i już wtedy miałam myśl, że będziesz się źle czuła. Takie w ogóle, histeria taka w ogóle. Faktycznie jak wchodziłam do tego autobusu, to już jakiś czuła właśnie ucisk w klatce, później mi się gorąco robiło i no musiałam wysiąść z tego autobusu. Czułam się w porządku, jak weszłam tylko do tego kina, to już coś się w ogóle ze mną działo i musiałam wychodzić.
Żyłem w lęku, żyłem w potępieniu. Kiedyś nie rozumiałem stwierdzenia, jak ludzie mówią, że mają pokój w sercu. Teraz wiem, co to znaczy pokój w sercu. Nie mam autostrady myśli. Przez całe życie srałem w gacie, tylko miałem fajną maskę założoną, a bałem się cały czas łez całe życie.
Ja tak naprawdę sobie zdałam sprawę po nowonarodzeniu, że ja nie żyłam. Ja wegetowałam.
Ja wyszedłem dzięki Bogu, dzięki zastosowaniu pewnych praktyk i tak samo ty możesz wyjść, albo ci, którzy tego słuchają, mogą wyjść z depresji całkowicie, naprawdę bez żadnego powrotu, dzięki Bogu, dzięki zastosowaniu praktyk Bożych. Dlatego mówię, że jakby życie z Bogiem jest niesamowite. To, co religia nas nauczyła, jest zupełnie czymkolwiek innym. W religii ciągle nieustannie mówi się o tym, żeby jakby męczyć się w życiu, żeby nieść swój krzyż w tym znaczeniu takim zmęczenia. To jest nieprawda w ogóle. Jezus Chrystus naprawdę zapłacił za wszystko, tym samym zapłacił za depresję. Przejdźmy może do tego, co mówi Wikipedia w temacie depresji. Więc sobie tutaj pozwolę przełączyć. <clears throat> I mamy tutaj także zaburzenia depresyjne, depresja jest to głębokość i przygniatać, czyli same słowa z oryginału znaczą głęboko przygniatać człowieka. Jest to grupa zaburzeń psychicznych, jest to pojęcie stosowane w terminologii psychiatrycznej i odnoszące się do zespołów objawów depresyjnych występujących w przebiegu chorób afektywnych, czyli zaburzeniami afektywnymi lub zaburzeniami nastroju. Zespoły te objawiają się głównie w obniżeniu nastroju, smutkiem, przygnębieniem, niską samooceną, małą wiarą w swoje możliwości, poczuciem winy, pesymizmem. U większości pacjentów myślami samobójczymi, niezdolnością do przeżywania przyjemności, spowolnieniem psychoruchowym, zaburzenia rytmu dobowego, bezsennością albo nadmierną sennością, zmniejszeniem apetytu itd. Nawet z tego, co ja wiem, może obniżać różne poziomy fizjologiczne rzeczy, czyli jeżeli ktoś jest długo w smutku, długo w różnych rzeczach, no to wtedy to obniża poziom nawet hormonalny. Więc może mieć depresja wpływ na takie rzeczy. I teraz o co tutaj chodzi? Kiedy człowiek nie zna Boga, bo co to jest depresja tak naprawdę? Czytaliśmy tutaj, że to jest jakby niska samoocena, taki bezsens życiowy. Ja w swoim życiu przeżyłem rozwód, przeżyłem różnego rodzaju traumy za dzieciństwa, tak? Widziałem różne rzeczy w moim życiu, tak jak większość Polaków. I teraz stąd może pojawić się depresja. I dlatego większość ludzi, czy to są wysoko postawionych, czy to są naprawdę MMA fighterzy, tak jak niektórzy różni, którzy przyznają się do tego, że mają depresję i super, bo są jakby, nie że super, że mają, tylko super, że się przyznają, bo są odważnymi ludźmi. Nie będę tutaj nazwiskami mówił, ale sami wiecie, jak oglądacie świat sportu albo świat ogólnie, to depresja zbiera wielkie żniwo w dzisiejszych czasach, ponieważ ludzie, no niestety nie mają na to remedium. Nawet najwięksi komicy, Jim Carrey i inni, Bruce Willis, z tego co pamiętam, tak on chyba miał, co powiesił się, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale ten bardzo znany komik, który występował w pierwszej części Jumanji, to no, komicy to najczęściej ludzie mający depresję. I teraz <laughs> skąd się bierze depresja? Depresja bierze się stąd, że człowiek, który osadził swoje szczęście na czymś, To zostaje załamane i człowiek się załamuje wraz z tym. To w skrócie można tak powiedzieć. Człowiek osadził swoje myślenie na szczęście wokół różnych rzeczy. Obwarował to różnymi myślami, różnymi filozofiami życia. Na przykład będą to pieniądze, bądź rodzina, bądź psy, kotki, bądź pogoda, różne rzeczy. <laughs> Naprawdę różne rzeczy człowiek tam może wsadzać sobie. I teraz jest to obwarowane u każdego jakąś wiarą w to. Nie mówię o wierze w Boga, mówię o jakąś wiarą, jakąś filozofią. I teraz, kiedy ta przestrzeń zostaje załamana poprzez traumę, poprzez, nie wiem, no, ktoś z rodziny umrze, zginie, nie daj Boże, tak? W jakimś wypadku coś się stanie, nie wiem, psa przejedzie samochód, tak? A naprawdę psy były wszystkim i pasja życia i w ogóle, to wtedy istnieje możliwość poprzez te załamanie, istnieje możliwość załamania nerwowego. I każdy człowiek na świecie tak naprawdę bazuje na czymś, wokół czegoś bazuje szczęście, o, tak to nazwę, wokół czegoś. Ja na przykład moje szczęście bazowało wokół rodziny, moje szczęście bazowało, ten jakby podstawa szczęścia bazowała wokół rodziny, bazowała wokół żony byłej, bazowało wokół pieniędzy kiedyś. I kiedy biznes mi się załamywał, kiedy miałem rozwód, to chciałem popełnić samobójstwo. Myślałem o sobie w najgorszych możliwych tylko jakby chciałem powiedzieć superlatywach, no tylko odwrotnie, była to autoagresja i tym jest właśnie depresja. Poniżałem sam siebie w głowie, tak? Chciałem popełnić samobójstwo, później miałem nawet dwubiegunówkę później, że różne myśli przychodziły mi przez głowę, waliłem głową o ścianę. Nie stosowałem żadnych tabletek, chociaż mam ludzi, których pomagam wyjść z depresji i naprawdę wychodzą jakby całkowicie, gdzie mieli mieć nawet elektrowstrząsy. I na dzień dzisiejszy nie ma tego i nie ma żadnych także powrotów po latach. Nie ma powrotów, nie ma nawrotów. I teraz jakby depresja w skrócie można powiedzieć, tak jak powiedziałem wcześniej, jest systemem myślenia, gdzie człowiek obrał sobie za szczęście i ten system się zawalił. I wtedy wchodzi depresja, czyli wchodzi stan pogorszonego szczęścia. I wtedy człowiek jest po prostu nieszczęśliwy. No, ja kiedyś wstawałem rano i no już mi się żyć nie chciało. Rozumiesz, o co chodzi? No bo wszystko jest zawalone, do niczego się nie nadaje, cały czas źle, wiesz o co? Nieważne ile miałbym w łapie, nieważne jakbym się próbował i to jest takie, to u mnie było też takie sezonowe, tak? 3 miesiące super turbo, później <laughs> miesiąc doła, nie? I nie wiedziałem, jak się nazywam. Nie, i oczywiście bardzo <laughs> wielu ludzi z depresją w ogóle wydaje się na zewnątrz być bardzo szczęśliwymi ludźmi. Na przykład raz poznałem taką kobietę, która była w kwiaciarni, nie mogła mieć dzieci. I powiedziałem jej, że w Chrystusie może mieć dzieci. Ona w to nie uwierzyła. Bardzo szczęśliwa kobieta, naprawdę artystka. Dowiedziałem się kilka miesięcy później, że chyba się powiesiła, czy coś ze sobą zrobiła, samobójstwo popełniła. Dlaczego? Bo miała depresję poprzez to, że nie mogła mieć właśnie dziecka. I widzisz, i teraz, jeżeli swoje szczęście osadzisz wokół czegoś, czego nie możesz mieć, to wtedy pojawia się depresja, tak? Albo wtedy może pojawić się depresja. I teraz to, co świat nam oferuje, jest tylko i wyłącznie zaślepieniem, czyli musisz być silny, musisz myśleć pozytywnie i owszem, to w jakimś stopniu działa, ale wszyscy ludzie, nawet wielcy strongmeni i zawodowcy MMA wiedzą jakby z czym to się je, że to niby działa, ale tak naprawdę nie masz poczucia sensu w życiu, nie masz poczucia głębokiego szczęścia i pokoju, nie masz tego, po prostu tego nie masz. I tutaj powiem wam szczerze, świat nie znalazł rozwiązania na to, jak z tego wyjść, ale Bóg znalazł. I jest nadzieja w Bogu. I teraz przejdźmy do Boga. Więc ja, kiedy narodziłem się na nowo, kiedy oddałem swoje życie Jezusowi, kiedy przyjąłem naukę Jezusa Chrystusa, depresja poszła na strzała, naprawdę, w 3 miesiące.
Usuwaj się z jego życia teraz. Duchu Święty, przekonuj go. Przekonuj go o Twojej miłości. Teraz w imieniu Jezusa. Duchu Święty, przekonuj go. Przekonuj go o życiu.
Efekt jest taki, że wszystko ustało. W ciągu 4 tygodni odłożyłem najsilniejsze leki na depresję, jakie tylko są.
Jak jest dzisiaj? Tak ogólnie.
Jak jest dzisiaj? Jak jest dzisiaj? Dzisiaj sobie żyję w ogóle, wiesz, swobodnie. Jestem w ogóle, wiesz, szczęśliwa, wiesz, radosna każdego dnia. Nie mam w ogóle żadnych jakichś chorych w ogóle rozkmin jak kiedyś, co to będzie, jakichś w ogóle negatywnych rzeczy. Ważniejsze to też ja jestem pewna tego, że Bóg jest ze mną, wiesz, tu i teraz. Bóg jest w ogóle we mnie. Wiem, że ja w ogóle mam moc w ogóle do tego nawet, żeby panować, wiesz, nad okolicznościami.
Sam mnie się pomodlił i tego dnia zmieniło się całe moje życie. Na drugi dzień płakałam, nie wiedziałam dlaczego. Moja córka do mnie mówi, mamo, co się dzieje? A ja mówię, nie wiem, ale chce mi się płakać, ale jestem szczęśliwa. Tego dnia też zabrał mi depresję. Rzeczy, które sprawiały u mnie to, że właśnie tak zwaną destrukcję, czyli alkohol, zadręczanie się.
Naprawdę. Jak Boga kocham. I nie znam ludzi, którzy są w ruchu, który my prezentujemy, nazywamy się Kościół Chrześcijan Pełnej Ewangelii Obóz Boży, którzy są z nami pół roku, rok czasu, którzy robią te nauczania, które ludziom proponujemy, bo także tym się zajmujemy, czyli jesteśmy duszpasterzami, pasiemy duszę. Nie znam ludzi, którzy by to robili całym swoim sercem, którzy by byli w Bogu zanurzeni, czyli nowonarodzeni, czyli oddaliby życie swoje Jezusowi i dalej mieli depresję. Naprawdę nie znam. Także jestem w tym ruchu już wiele lat i moje życie z Bogiem zaczęło się 13 lat temu, więc już od 13 lat nie mam nawrotów żadnej depresji. Nie mam ani dnia teraz gorszego. Miałem absurdalną w głowie, miałem absurdalną autostradę poniżenia. Kiedy byłem na siłowni z każdym w mojej głowie jakby się porównywałem, jaką to on ma. I najczęściej krytykowałem tych ludzi, jaką to on ma łapę małą, ale później krytykowałem sam siebie, tak?
I to mi dawało na chwilę ulgę. Teraz już tego nie ma. Więc naprawdę głoszę wam tutaj o możliwości wyjścia z depresji z autopsji. I teraz co należy zrobić? Więc tak jak już wiemy, depresja pojawia się wtedy, kiedy nasz system szczęścia jest obalony. I teraz nie istnieje w świecie bez Chrystusa możliwość wyjścia całkowicie z depresji, ponieważ każdy człowiek pokłada szczęście na czymś w życiu. A zatem istnieje zawsze możliwość, żeby w życiu się coś zawaliło. Na czymkolwiek położysz sobie w życiu szczęście, to może upaść. Czy to będzie rodzina, związek, pieniądze, biznes, siłownia, sporty, to może się coś zawalić, rozumiesz? Może się coś stać. Jednakże Bóg ma tutaj zupełnie inne rozwiązanie. Dlatego Biblia mówi nam, i tutaj już przechodzę do Biblii, Biblia mówi nam taką rzecz, bardzo ciekawą. Pierwszy list do Koryntian 1:18. Mowa zaś o krzyżu bowiem jest głupstwem dla tych, którzy giną, ale nie dla nas. Dla nas, którzy jesteśmy zbawieni, jest mocą Boga. I słuchajcie, to jest bardzo ważne. Kiedy nie należysz do Boga, albo kiedy jesteś po prostu religijny i nie nauczyli ciebie, jak należeć do Boga w prawidłowy sposób, bo bycie religijnym a bycie wierzącym tak naprawdę to są dwie różne rzeczy, tylko dzisiaj nie będę tego pokrywał. To nie jesteś w stanie, kiedy nie należysz do Boga, nie jesteś w stanie tego zrobić. Więc to, o czym mówię, wymaga nowonarodzenia. Każdy musi się na nowo narodzić. Wtedy, kiedy się nowo narodzisz, Duch Święty wchodzi w ciebie i ty jesteś zjednoczony z Bogiem i dostajesz energię do tego, by przezwyciężyć depresję. Oczywiście są ludzie nowonarodzeni, którzy dalej mają depresję, bo mają złą naukę, bo tutaj chodzi także o zmianę myślenia. Jednak tutaj przychodzi moja żona, której podam przykład bardzo szybki. Ona miała fobię społeczną i teraz ona próbowała różnego rodzaju technik i one nie działały. Kiedy jednak po nowonarodzeniu zastosowała te same techniki, czyli na przykład, nie wiem, przemóż się i wejdź do autobusu, z którego uciekała wcześniej, przemóż się i idź do kina, z którego uciekała wcześniej, bo miała wręcz fizjologiczne bóle i nie mogła być w publicznych miejscach ze względu na fobię społeczną. Zrobiła to, zabolało trochę, przekleła to na mocy imienia Jezus, uciekło, do dzisiaj nie wraca. Minęło już chyba z 7 lat. Już nie ma takich rzeczy, już nie musi się siłować. Właśnie o to chodzi, że nie musi się już siłować. Chociaż była wykorzystana podobna technika. Jednakże po nowonarodzeniu człowiek dostępuje nowej energii i teraz człowiek jest nowy. Biblia mówi, że wszystko to, co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. A zatem twoje szczęście, jak mówi teraz Biblia, nie jest oparte na rodzinie, przyjaciołach, znaczy przynajmniej jako dla osób wierzących nie powinno być oparte. I dlatego chrześcijaństwo nie jest możliwe bez Ducha Świętego, a religia próbuje zrobić nam chrześcijaństwo bez Ducha Świętego. Rozumiecie? Różnica pomiędzy tym, co teraz mówię, to jest to, że chrześcijaństwo religijne jest zbiorem zasad, które potrzebujesz przestrzegać i cały czas się starać. A to, co ja wam mówię, jest to ponadnaturalne pojednanie się z Bogiem poprzez nowonarodzenie, poprzez wyznanie Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. W sercu swoim uznajesz wszystkie swoje poglądy i pomysły za błąd, jesteś gotowy do pokuty, w sercu swoim chcesz, żeby panował Jezus, czyli Jego cała nauka i wtedy jesteś dopiero gotowy, widzisz? Czyli także poczucie szczęścia. Rozumiesz, o co mi chodzi? Także poczucie szczęścia. To też wkładasz do utylizacji i wtedy Duch Święty w ponadnaturalny sposób wchodzi w ciebie. I to jest coś, czego nie można jakby zrobić, czyli to musi zaistnieć ponadnaturalnie, bo inaczej tego w mózgu nie zrozumiesz. I później poprzez duszpasterstwo, które pomagam ludziom i poprzez nauczania, które są, mam ich około 800 i zmianę umysłu, wtedy czerpiesz moc z tego nowonarodzenia i natychmiastowo jakby, znaczy natychmiastowo i po kilku miesiącach wychodzisz z tych stanów lękowych, depresyjnych do końca już swojego życia. Już tłumaczę, dlaczego to tak pięknie działa, ponieważ z krzyża płynie moc. Tak jak powiedziałem wam wcześniej, depresja, żeby zaistniała, musi być oparta czymś ziemskim, czyli jest to poczucie szczęścia. A zatem każdy człowiek bez Boga musi oprzeć swoje szczęście na czymś ziemskim. Cokolwiek to jest, musi to oprzeć. I istnieje pewien element lęku podświadomego, w którym człowiek i tak czy siak boi się, że to upadnie, to na ziemi. Więc już jest zmartwiony. I a dopiero jak to upadnie, to wtedy ta depresja zaczyna działać, tak? I ona się różnego rodzaju, dzisiaj nie będę jakby wchodził w te całe nazewnictwo takie psychologiczne, ale zrozumiecie, o co mi chodzi, prostym językiem mówię. I teraz, po nowonarodzeniu człowiek ma za zadanie oprzeć swoje szczęście na Bogu. Człowiek ma za zadanie oprzeć swoje szczęście na dokonanym dziele krzyża. Jednakże religia nigdy nam nie mówi, co Jezus zrobił na krzyżu. Mówi tylko, że wziął nasze grzechy, a później trzeba się jeszcze spowiadać z grzechów, które wziął. No to wziął czy nie wziął? I teraz depresja wiąże się z bardzo niskim poczuciem własnej wartości, a Biblia mówi nam, że masz nową tożsamość w Chrystusie, więc nie istnieje tutaj, słuchajcie, to jest bardzo ważne, w Bogu nie istnieje depresja. W Bogu naprawdę, jeżeli człowiek zajarzy, o co chodzi, nie istnieje depresja w ogóle, ponieważ masz nową tożsamość, która bazuje na tym, co zrobił Chrystus. Twoje szczęście, twój system myślenia zmienia się i ustawia na dziele Golgoty. Czyli czy jesteś chory, czy zdrowy, Chrystus twoim Panem. Czyli czy jesteś chory, czy zdrowy, Jezus umarł za ciebie i zmartwychwstał i idziesz do nieba.
Czy masz męża, czy nie masz męża, czy masz żonę, czy nie masz żony. Jezus umarł za ciebie i zmartwychwstał i idziesz do nieba. Czyli twój fundament szczęścia nie jest już oparty na ziemskich rzeczach. Twój fundament szczęścia jest oparty na pewności zbawienia. I widzisz, a religia ci powie, nie możesz być pewny zbawienia, bo to jest za twoje uczynki. A wiara ci powie, masz być pewny zbawienia. I to jest mega wielki klucz. Oczywiście tutaj dzisiaj nie będę wam mówił w całości, jak to zrobić. Odezwijcie się do mnie, jeśli potrzebujecie pomocy. Ale musicie zrozumieć, jest wyjście z depresji i to permanentne. Wyjście z nałogów, wyjście z lęków. Dzisiaj mówimy o depresji. Wtedy twój cały system po nowonarodzeniu, po ponadnaturalnym złączeniu z Bogiem, masz tą moc i energię do tego, żeby uwierzyć w to, że twoje szczęście będzie zasadzone w fundamencie. Nie mówię ogólnie, bo także będziesz kochał żonę i kochał pieski i kochał w ogóle wszystko. Jednakże ten fundament, ten korzeń szczęścia będzie już zasadzony na krzyżu Golgoty. Czyli musiałby zaistnieć fakt, że Jezus nie istnieje, <laughs> że krzyża nigdy nie było. I wtedy to mogłoby się skończyć depresją. Ale dopóki to nie zaistnieje, czyli dopóki diabeł nie podważy ci tego, twojego zbawienia, to wtedy nie istnieje możliwość depresji dla człowieka, który już jest w całym tym systemie zmiany nauczań. Nie musisz walczyć całe życie, możesz wyjść z depresji. Efekty są piorunujące. Ludzie, którzy mieli mieć elektrowstrząsy, nie mieli ich, nie biorą tabletek, brali najsilniejsze, jakie kiedykolwiek wyszły na rynku. I to odchodzi tak naprawdę na strzała. Ponieważ szczęście, kiedy jest prawidłowo ustanowione w głowie, fundament na Chrystusie i dziele krzyża, o czym tutaj mówiłem, wtedy niemożliwym jest, by wpaść w depresję, ponieważ depresja zaczyna się, jak powiedziałem wcześniej, kiedy załamuje się coś, co dawało ci szczęście. No ale teraz twoim szczęściem nie jest już żona, pies i dziecko. To jest dodatkowym szczęściem. I tutaj wchodzą nauki Jezusa. Nauki Jezusa są w każdym temacie. Widzisz, religia ci mówi, chodź do kościoła, miej sakramenty. A Jezus mówi, przyjdź pod moją naukę. I ta nauka opowiada o wszystkim. I teraz to wymaga nowonarodzenia i złączenia się z Bogiem, żebyś ty w ogóle zatrybił. Ponieważ żaden człowiek bez Ducha Świętego nie jest w stanie przestrzegać tej nauki, ponieważ do tego wyposaża nas tylko i wyłącznie Duch Święty. Więc tylko ludzie nowonarodzeni będą mogli, na przykład Jezus powiedział, nie znasz nikogo wedle ciała, czyli nie znasz swojej rodziny. Ja na przykład wiem, że nawet żony nie znam wedle ciała. Nawet jest napisane, że Chrystusa nie znasz wedle ciała, czyli to nie jest ważne ciało, tylko duch. I widzisz, i różnego rodzaju inne nauki Jezusa, które dopiero się pojmuje po nowonarodzeniu.
I wtedy człowiek może kochać. Ja mogę kochać teraz żonę na zabój. I ona czy ktoś nigdy mnie nie zmanipuluje, nigdy mnie nie zaszantażuje, bo nie jestem człowiekiem, który jest zdolny, bo kiedy istnieje możliwość szantażu drugiej osoby? Kiedy wejdziesz jej na sumienie, tak? Powiem wam jeden brutalny przykład. Jedna osoba dzwoni do mnie i mówi, że jej chłopak chce się zabić. <laughs> To jest brutalny przykład. I co ja jakby doradzam, czy coś takiego. A ja miałem sen 2 dni wcześniej, że po prostu on szantażuje ją emocjonalnie, bo jest sam w depresji czy poniżony i chce ją zatrzymać przy sobie szantażem emocjonalnym. No to powiedziałem jej, a czy Bóg zatrzymuje ludzi, którzy chcą się zabić? No nie. No to po co zatrzymujesz? Jak chce, to niech idzie. I teraz ktoś może powiedzieć, ale ty jesteś bezduszny. To nie chodzi o to. Chodzi o to, że człowiek realnie kochający Boga, realnie, który ma swoje szczęście położone na tym, co zrobił Jezus, jest nie do zatrzymania, nie do zniszczenia, nie ma możliwości mieć lęków, nie ma możliwości mieć depresji, nie ma możliwości mieć gorszych dni. Od około 6 lat nie mam gorszych dni. Od około 2 lat przestaję mieć fizjologiczne wręcz, z minimum tam godzina na, nie wiem, na rok. <laughs> Fizjologicznie nie odczuwam nawet lęków. To jest dziwne. To jest niemożliwe względem ludzkiego myślenia. No ale to robi Bóg. I do tego was dzisiaj zapraszam. Nie będę wam tutaj opowiadał w całokształcie, bardziej chcę was zachęcić, że jest możliwe, żebyś wyszedł z depresji całkowicie, z lęków. Jest to możliwe w Bogu. Bóg nie jest słaby, Bóg jest niesamowity. Jezus Chrystus umarł za ciebie i zmartwychwstał, żebyś ty mógł żyć. Kochani, zaświadczam swoim życiem i inni ludzie. Depresja naprawdę jest na strzała w Bogu. Pojednaj się dzisiaj z Bogiem. Przyjdź do Jezusa Chrystusa. Jeżeli potrzebujesz mojego duszpasterstwa w tymże temacie bądź w podobnym, przyjdź. Pomogę ci za darmo. Nazywam się Tomasz Dorożała. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.